Cztery kilogramy face to face, panowie. A Koro sprytnie tutaj widzę rozgrywa to, to face to face. Katarek.
Nie, ja przepraszam, po prostu mam straszną alergię na te zmiany zasad, a tu była zmieniana formuła, zmieniana waga, zmieniane zasady co do wyjścia na freestyle, także <clears throat> już mnie wzięło. No i niepotrzebnie też z tym wiatrakiem wychodziłem, szczerze mówiąc, bo mnie przewiało. No i taki mamy rezultat.
O proszę, o proszę, żeby zdrówko dopisywało jutro jeszcze y, dla ciebie y, głos y, Ferrari, co masz do powiedzenia? Jaka jest y, odpowiedź?
No, prawie zesrałem się ze śmiechu, kurwa, widziałem publikę szalała, on jest naprawdę śmiesznym gościem, nie, gdzie nie pójdzie, tam go wyśmieją. E, co? Jest jak troszeczkę też jak prostytutka, bo nie trzeba było nic zmieniać, rzuciłem kurwie w, hajsem w twarz, się na wszystko zgodziła. No, także ty, tyle mam do powiedzenia, no i tyle. Jak nawet stare babcie, kurwa, przy nim, e, tak, tak jest, kurwa, śmieszny, że jak mają s- suchara między, nogacia, no, <laughs> między nogami, to nagle robią się mokre, nie? Także naprawdę jesteś najśmieszniejszy.